Okej. Witam, witam bardzo serdecznie po długim niebycie ogólnie na polskiej scenie YouTubie, w ogóle na YouTubie. Dlatego też dzisiaj pogramy sobie w coś ciekawego. Przynajmniej mam taką cichą nadzieję, że pogramy. Może wam jedynie w tym nagraniu przeszkadzać pasek. No, wgrajcie się. Od Milirisa jest to próbna wersja oczywiście, ponieważ tak jak każdy Polak, nie kupuję rzeczy i nie robię rzeczy, których po prostu nie przetestowałem. Dlatego też to samo robię i w tym przypadku. Nee. Maybe? Nie, to jest ta godzina. Nie. Nie, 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 tylko nie to. Kiedy w końcu zebrałem się powrócić, masakra. Może i w to? Zobaczymy, co tam jest w tym poziomie. Ha, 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 ha. Jednak da się. Siema. Ale ja nie chcę mieć przyjaciela. Odwal się. Nie, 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 nie. Dr. Crane. O nie, nie, nie. Chyba tak nie miałem. <laughs> Kur. No ty głupi. O Boże, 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 Bożenko. Przeskok. Odwal się. A to był pająk. Fająk. To był fająk fajny, no. Co tam pisze? Dynie? No spoko, czyli dynie zabijają. Chyba mam tam spaść. Powiedzcie mi, że tak. Proszę, proszę. Pff, no jednak. Nie zabiłem się, nie mam, mam wszystkie nogi przynajmniej. Krew. Krew. No nie, no. No spoko, myślałem, że... <coughs> No tak, kaszelek. A, to coś chciało mi odgryźć nogę. To żyje w ogóle jeszcze? Żyje. Mniam? Mniam? Nie, już nie mam więcej jedzonka dla ciebie.
Co się stanie, jak pojadę tutaj? Aha, tam jadę. Nie, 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 nie. Nie! Jezu! Kto by pomyślał, że w Happy Wheelsach takie straszne poziomy będą. Chociaż prawda jest też taka, że w Happy Wheelsach są dwa rodzaje, tak według mnie przynajmniej. Uuu. Dwa rodzaje graczy, którzy po prostu przelatują przez poziom, licząc na totalną rozpierduchę, a z drugiej strony ludzie, którzy oczekują na jakieś takie referencje, czy coś takiego i tego nie znajdują. No dalej. Happy Wheels Future. Let's play this. Powiem wam szczerze, że za dużo ostatnio PewDiePie'a oglądałem. I bardzo możliwe, że po prostu będę rzucał jakimiś tekstami z niego. Jak się rzucał tym? Dzieckiem. Dziecko można było w jakiś taki magiczny sposób wyrzucić z tego rowerka. Nie pamiętam. Co? Chuck Norris, wow, rock, JB, That was epic. Mhm. Ja to... Kur... Ue. Kurwa! Jak ostatnio grałem w Happy Wheelsy, to nie było takie postaci takie miękkie. Coś z sobą reprezentowały. Epic Jump, no serio. Neon. Wow, oh my god, everything. 16 FPS-ów, super. You see, Happy Wheels is going to the 7 years old. Help stop with that. Goodbye then. No spoko poziom. Nie był jakiś fascynująco najlepszy, ale <clears throat> miał przekaz. Głęboki przekaz. Silent City. Tak. Super. Silent City. Już idziemy bez wyrzucania mojego syna, bo... What the fuck was that? What the fuck?
You need to find the axe. No przecież siekiera była na samym początku. Spoko, że jedzie pod górkę tyłem, nie? I pedały do przodu. Uuu, fizyka, grafika. Ta gra ma wszystko po prostu. 10 na 10. What the fuck? Klu, klu, klu. Ło. Aha, już mogę jechać, spoko. Nie, no nie. No nie, nie, nie. Aha, tak miało być. What the fuck? It's so weird. Oh, goodbye, goodbye. To jest tekstura? Tak. Nie, mo, o, e. Dobra. Co z tą bombą? Czy ona ma w jakiś sposób wybuchnąć, pomóc mi, czy co? Goodbye. Goodbye, goodbye, goodbye. Przemierzamy budynki. Co to było? Czy to cały czas idzie? Aha, tak miało być. Taki Happy Wheelsowy skrypt, tak? Jeb się! Nie chciałem cię ratować. Co tu wybrać? O, super. Przez Z. Aha, uciekłem. Mam się chwycić. Albo i nie. Cat goes off. Na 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 na. E, e, e. U. Patrz. No chamstwo. No. Działaj. Jest. Jest. Fajnie, że nogami odchylam. Łamię. Brzozy. <laughs> Stalowe brzozy. No i co teraz?
Aha. Uuu, ale jazda, ale dobry poziom. Ale koleś miał łeb, naprawdę. Tylko z dnia przychodzimy. A to nie jest dzień. No. Uuu. Jimmy? Jimmy? Draniu? Wjechał mi w dupę. Limbo 2? Uuu. Mroczna. Taka straszna. Tam nie miałem wpaść. Albo? Wow. Ale dobrze skoczyłem. Zapomniałem. Ale jadę. <laughs> Wciąż jadę. W ogóle Limbo, bardzo fajna gra, polecam ją bardzo serdecznie. Bardzo taka, no nie. No nie, nie. Przyjemna, chociaż dla oka przyjemna, chociaż właśnie jesteś mordowany. Jesteśmy mordowani jako główny bohater, ten chłopiec. Po prostu dosłownie co jakiś czas. I to nawet nie z naszej winy, bo to czasami tak po prostu bywa, że chamskie pułapki. YouTube. What the fuck? Sake?